Pomysły na zmiany w Gnieźnie od dziś można składać do Urzędu Miejskiego, który rozpoczął przyjmowanie projektów mieszkańców do budżetu obywatelskiego. W budżecie jest kwota miliona złotych, z czego 800 tysięcy na projekty duże i 200 tysięcy na małe.
Tak jak co roku zaczynamy proces związany z przygotowaniem i wyłonieniem pomysłów do budżetu obywatelskiego na rok 2026. Ponieważ ten proces troszkę trwa, więc zaczynamy go już w połowie roku i zachęcam wszystkich mieszkańców Gniezna, bez względu na wiek, do składania swoich propozycji i udziału jak gdyby w zmianie przestrzeni miasta, zarówno w tej infrastrukturze rekreacyjnej, sportowej, ale też i zielonej, także we wszystkich tych dziedzinach można składać swoje pomysły wokół pewnie własnego osiedla, po to, aby poprawić też jakość życia w danym miejscu, jeżeli chodzi o naszą małą ojczyznę. Tak, mamy 1 000 000 złotych przeznaczone na budżet obywatelski, podzielony na dwa rodzaje projektów. Projekt duży, tak zwany, czyli mamy tutaj 800 tysięcy i projekty małe, mamy tutaj 200 tysięcy złotych. Niemniej jednak zastrzeżenie jest takie, że jeżeli chodzi o ten duży projekt, to kwota nie może przekroczyć 75% tych właśnie środków przeznaczonych, a więc to może być maksymalnie 600 tysięcy złotych. Natomiast w przypadku małego projektu to jest 35% kwoty całkowitej i w tym wypadku jest to 70 tysięcy złotych. Kto może składać? Tak jak powiedziałem wcześniej, wszyscy obywatele miasta Gniezna mogą składać takie właśnie pomysły bez względu na wiek. Proces ten, czy sam pomysł musi zyskać poparcie co najmniej 15 naszych mieszkańców. Musi być też złożony na odpowiednim formularzu i też lista poparcia także przy odpowiednim formularzu, który można pobrać zarówno z strony internetowej Urzędu Miasta, jak i możemy też pobrać w biurze podawczym w Urzędzie Miasta i potem już gotowy projekt wraz z listą poparcia składamy podobnie, czyli albo w Urzędzie Miasta, bądź też poprzez drogą mailową na mail pod adresem bomg@gniezno.eu.
Wnioski będą oceniane przez komisję, w skład której wejdą urzędnicy.
Proces składania projektów rozpoczyna się od dzisiaj, czyli 9 maja i potrwa do 10 czerwca. 22 lipca będzie kwalifikacja tych projektów. One muszą obejmować zadania własne miasta czy gminy, tak? Czyli nie mogą wykraczać poza możliwości też wykonania tych projektów przez miasto i też mogą być wykonywane tylko i wyłącznie na majątku miejskim, a więc na terenach, na działkach, które są własnością miasta Gniezna i też muszą być możliwe do wykonania w ciągu jednego roku budżetowego.
Głosowanie nad projektami, które przejdą weryfikację, jest planowane od 5 do 30 września. Wyniki mamy poznać do 10 października.